Cześć, witam Was bardzo serdecznie w kolejnym dzisiejszym filmie. Po losowaniu z placu zwycięzców około godzinę później. Dzisiaj chciałbym przejrzeć spoilery dotyczące epoki kosmicznej Jowisz, czyli epoki, która ma około marzec, kwiecień, maj wejść do gry. To pierwszy odcinek na kanale i przegląd spoilerów. Te obrazki nie muszą faktycznie wejść, więc to jest tylko spekulacja. Tak będą wyglądać towary z tej epoki. Jakieś dane, nagrania, czerwone algi, ulepszone poliferia, biokreatury, dane D N A. Tak to będzie wyglądało. Tak. Czyli to będą towary. jeden, dwa, trzy, pięć towarów z nowej epoki. Tak będą właśnie wyglądały towary z nowej epoki. Potem technologie, ikony technologii. To są nazwy, nie przetłumaczę ich, bo mój angielski nie jest aż na takim poziomie, żeby przetłumaczyć te nazwy, nawet ich nie znam. Ale takie będą mniej więcej ikony technologii, więc można się spodziewać. Bardzo taka biologiczna epoka, bardzo chromosomy, jakieś, jakieś yy, grzyby, tu też jakieś samoloty, o, jakiś samolot. Bardzo tajemnicza epoka. Bardzo dużo się dzieje jakby w takim oceanie. Myślę, że sama epoka, według mnie oczywiście, będzie się działa pod oceanem. Tu mówię oczywiście o takim narracji epoki według gry, takim klimacie tej epoki, że wszystko będzie się rozgrywać jakby pod wodą na księżycu e, Jowisza. E, nie pamiętam, gdzie właśnie się nazywało, e, gdzie było te jeziora podwodne. Na jakim księżycu było? Chyba Europa, ale nie jestem pewien, nie pamiętam już. I wszystko będzie się działo pod wodą, mapa kontynentu, wszystko będzie takie magiczne. O, i specjalny towar to będzie e, Unknown D N A, czyli jakieś D N A, D N A to będzie specjalny towar. I takie będą opcje produkcji. Opcje produkcji towarów. Przejdźmy dalej. Oczywiście to wszystko jest na for, foe, forum, bot, yy, bety, spoilery.
Tak będzie wyglądała mapa kontynentu. Widzimy, jak mówiłem, taka podwodna, jakieś skały podwodne, jakieś też tutaj miasta podwodne. No to są jakieś czerwone, nie wiem, łąki, coś się będzie uprawiać pewnie pod tymi wodami, jakieś magiczne właśnie te towary pod tymi wodami będzie się uprawiać. Tutaj są jakieś kolonizatorzy na tych skałach. Druga mapa, jak widzimy, jest tutaj jakieś czerwone, nie wiem, wrota piekieł. Ciekawe. A tak będzie wyglądał sektor, czyli jakieś bazy unoszące się na wodzie, bo tu są jakby takie fale. I yy, ludy tego D N A tak będą wyglądać do odkopywania, to akurat skopiowane od poprzednich epok. Pole bitwy będzie taka trawa, nie wiem, taka podwodna trawa, fioletowa to można nazwać. To będzie właśnie nowe pole bitwy. I będą różne przeszkody, jak widzimy, jakieś wzniesienia, jakieś nowe, nie wiem, opuszczone części, złom czegoś i tak dalej. Ja niestety nie będę mógł wejść do tej epoki, więc musi, musicie sobie obejrzeć filmy innych twórców. Wystarczy wpisać nazwy kanałów, które nie będę tutaj podawać innych twórców i, i którzy są w bardzo wysokich epokach. I to może lepiej w praktyce opowiedzą. Ja mówię to w teorii i widzę to, co widzę. Tak będzie prezentowało się całe pole bitwy. <clears throat> Wszystko porośnięte taką trawą, mnóstwo skał w tej epoce, jakieś światła. Bardzo tajemnicza ta epoka, taka podwodna. Tak będzie wyglądała nowa wieża P V P. <clears throat> Mamy jakieś takie strzelnice, mi się to kojarzy, to jest oczywiście moje wyobrażenie, to co opowiadam. Jak według mnie mogłaby wyglądać fabuła, właśnie fabuła. Latające statki jakieś, no. Mam nadzieję, że te statki będą e, dodatkową rzeczą, która odmieni tę tą epokę. A to jest odpowiedź. A tak wyglądało Wenus. No, myślę, że taka kopia. I to są wszystkie prowincje. dwa, trzy, cztery, dwa, tak. jeden, dwa, trzy, cztery, pięć, siedem, jeden, dwa, trzy, trzydzieści pięć. To są jeszcze trzy, siedem. Dyskusja się rozwinęła.
<clears throat> Musimy jeszcze dalej pójść. O, tak będą wyglądały nowe awatary. Bardzo ciekawe. E, mam nadzieję, że to nie będzie tylko dla tej epoki, tylko tak jak z przyszłości zostały dodane awatary, będzie można nawet w postmodernizmie sobie je wybrać. Te, te są z przyszłości awatary. I taką mam nadzieję. E, no ale możliwe, myślę, że jednak za technologię. Najładniejszy według mnie jest awatar. Ten bym wybrał. <clears throat> Nowe technologie, jakieś takie podwodne. Zalogować. O, tu są jeszcze nowe awatary. Ładne są. Ale więcej jest e, chyba żeńskich awatarów. To co widzę. O! Tak będzie wyglądał ratusz. Przechodzimy już do najciekawszego, bo pól bitew, budynków to jest już najciekawsze. Pereł. Tak, nowa jedna perła. Twórca już się nie chce robić dwóch. Myślę, że tak, tak to jest, bo już od trzech lat, bo Mars weszedł chyba w dwa tysiące... Nie, Mars weszedł... A, od pasa. Pas weszedł w dwa tysiące dwudziestym. Nie chce, nie robią dwóch pereł, tylko jedną. Tutaj jest <clears throat> ratusz, tak będzie wyglądał, takie jakby... Myślę, że tam będzie... Po co by mogli jechać na Jowiszy? Na Wenus polecieli, bo brakowało im jedzenia i potrzebowali dużo dwutlenku węgla, żeby robić te, rośli-, te rośliny, żeby rosły. To ja myślę, że tutaj by poszli po wodę. Bo zaczęło im brakować wody. Tutaj będą przechowywane, ta, ta woda będzie przechowywana. E, właśnie w tych. Coś tak czuję, że będzie właśnie z tą wodą, bo pod wodą to, to wszystko się dzieje. I myślę, że tak, tak to będzie wyglądać.
Tak, ratusz. Drogi też takie wodne, takie oceaniczne. Budynki militarne, tak będą wyglądały. Kulturowe. E, budynki pracy chyba. Perła. Nowa perła to kolejna rzecz ciekawa bardzo. Ładnie wygląda, taka, mam nadzieję, że będzie militarna i będzie dawała atak. Nowe jednostki, towary, budynki. Ratusz na kolonii, tak będzie wyglądał. Takie towarowe na kolonii. Mieszkalne na kolonii. Wszędzie ta trawa. Myślę, że coś z tą, tą podwodną trawą wymyślą. Może trawę będą hodować i czempion. Takie jednostki. Też podwodne. Myślę, że coś właśnie z tą wodą i tą trawą. Będzie. I tu różne animacje. Animacje. I tak szybka walka jest, więc prawie nie patrzy się na jednostki. Perłę to już oglądaliśmy. Perła, perła. Tu już chyba będzie tyle spoilerów. A, Europa. Będzie na Europie już. Nowe syntezatory będzie. Bo będzie ich więcej już. Tu dekoracja będzie. Tylko jedna? Więcej produkcji. Opcji. Dobrze, i to by było na tyle. Przechodzimy do ostatniej. Dobrze, to by było tyle ze spoilerów. Jeżeli chcecie więcej takich spoilerów, nowy event. Potem będzie nowy event, nowe zadanie codzienne. To będzie już wszystko. Wszystko to będzie. Może za godzinę nagram kolejny odcinek. Dziękuję za obejrzenie. <clears throat> Zapraszam na... O, śmieci może trafią.
Piłki. Najlepiej jakby się dwieście. <laughs> Wszystkie na drogach. Dobrze, dziękuję za obejrzenie tego odcinka. Zapraszam na kolejne. Mówił Always Smile T V. Cześć.